Witam was w kolejnym odcinku i wczoraj zostaliśmy zaatakowani przez tych ryboludzi i o Boże. Kolejny raz mnie to czeka.
There's his room. Just keep the noise down.
Nie, mogę to przerwać. Nie. O mój Boże.
Quick, I see him head Don't let him get away. Check the door.
Hi. Hi. Jack. Otwieraj.
The next room, quickly! The door won't be bolted.
Wygluj.
They've got him. Don't let him get away.
Wygluj. Pchaj tę szafę.
Stop!
Dobra, Jack, dużo siły musisz to włożyć. Już prawie się dostali.
They've got him.
Tak.
He's climbing out the window.
Teraz tutaj trzeba, kurde, unikać tych...
He has him down the other side. Shoot him! I heard him. Stop! Keep him down.
O cholera.
Won't budge.
Mam takie... Czemu on idzie tak wolno? Wow! Co jest? Czemu jest taka... Slow motion? Biegnij! No cholera, Jack! Skacz!
He's up there.
Od tego zależy twoje życie.
Hold up. After him. I see him.
To była amunicja. Skacz. Teraz. O, udało się. Do góry. Nie z tej strony.
Kill him.
It won't budge.
Tędy. Czemu nie ma tego... Czemu to slow motion się włącza? Kurde, to jest zwolnione tempo.
Keep going, Dr.
Oj.
Ruth.
No, tam jest jeden. Widział mnie? Nie widział mnie. Kurde, przepraszam was. Zawsze zapomnę ten telefon. Przepraszam. Poczekajcie chwilę. Okej, jestem z powrotem. Już nie będzie mi tutaj telefon dzwonił. Dobra, na dół. Chyba już mnie nie gonią. Apteczka. Jesteśmy ranni. W nogę. Ale to wystarczy zabandażować. Okej. Szkoda, że nie mamy broni. To by się dopiero przydało. O, zapis.
Teraz rozumiem, że teraz jest element skradankowy. Tędy nie przejdę. W trybie skradania jesteśmy niewidoczni dla przeciwników, korzystać z niego, aby przedostać się dalej lub obserwować patrole wroga. Okej. Teraz chyba tam na drugą stronę muszę przejść. Tutaj jest dwóch. Ten drugi jest tam. Ale mi chyba nie zauważy. Cholera jasna. Kuźwa, jeszcze nie w tą stronę. Tam może. Tędy.
He's here!
Kacz.
It won't budge.
Cholera, gdzie ja mam iść? Tędy.
Take him down!
Dobra, nie gonią mnie.
Don't let him escape!
Dalej do szybu.
Don't let him get away!
Dobrze. Kurde, Jack. Nie zazdroszczę ci tej sytuacji. Zapis. Kurde, trzeba tutaj każdego z zapisu.
They lost him off the roof. He's gotta be somewhere in here. Spread out. Search the floor. He's hiding somewhere.
O kurde. Ta gra może nie wygląda na straszną, ale uwierzcie mi, że... O, jest, jest. Te elementy, jak oni nas gonią, czy... To normalnie... Masakra. A słów mnie po prostu brakuje. Tutaj mamy jednego. Może tędy się da przejść? Da się. Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Chodźmy tędy. O kurde, nie ma. Cholera, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Idę sobie otwartym polem. O, tu coś jest. Znaczy, no, <laughs> idę otwartym polem. Jestem na otwartym polu, gdzie mnie łatwo dostrzec. Pełno szczurów. Tędy. Kurde, którędy my wyjdziemy teraz? Jesteśmy teraz w jakiejś... Nie wiem, co to jest w ogóle za miejsce. Tu jest jakaś drabina. Wespnijmy się.
Apteczka.
There's some...
Curses! Lost in. Maybe we got out somewhere! Get the front doors open! Search the alleys and streets! In the name of the Order of Dagon, find the outsider and kill him!
Shit, this order really wants me dead. I'd better watch my step. It's really not that interesting.
To coś Zapis. Nie będę tak co chwilę zapisywał na tym jednym slocie.
All the drawers are locked.
Apteczka. To trzeba przesunąć. Dobra. I gdzie my jesteśmy? Coś tutaj jest. Rozumiem, że tędy ma wyjść.
It won't budge.
Nie. Już gdzie ja mam iść? Okej, już wiem. Tam. Tutaj jest jeden koleś. Nie widzisz mnie. Patrz sobie tam ciągle w to jedno miejsce, cholera drugi. Nie widzicie mnie? Mnie tutaj nie ma. O cholera. O cholera. Chyba muszę iść w tamtą stronę. Chodźmy tam. A tam co jest? Chodźmy tu. Nie mogę tędy przejść. Jezu. Chodźmy tędy. Co tutaj mamy? Apteczka. Co? O, już mam wszystkiego pełno. Niepotrzebna mi ta apteczka. Kurde, ten koleś jest tutaj. Oj, wraca. Szybko, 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 Jack. Dobra, uciekliśmy mu. Tamtych już mamy z głowy, czy coś tu jest? Tu jest jeden. Poszedł tam. Ja znowu ta wizja, no. Ktoś tam jest u góry? O, tam jest koleś. Trzeba uważać na niego.
Coś tam mamy. Cholera. Nie wiem, czy coś zrobiłeś. Nie. Co tam? O, amunicja do karabinu. Tommy Guna. Dubeltówki, rewolweru. Dobra, ten koleś jest pod nami. Ale gdzie poszedł tamten? Jezu, tutaj jest. Idzie. Nie patrz się tu. Dobra. Proponuję teraz pójść. Coś tam jest? Nie. To są jakieś drzwi.
It won't open.
Można otworzyć. Dobra, chodźmy. Szybko. Dobra. Tych też już mamy z głowy. Tu coś jest? Kuźwa następny, no. Dobra, chodźmy, zaryzykuję. O, poszedł w tamtą stronę. Kuźwa, to też jest u góry.
Christ, they're everywhere. I need to keep my head down.
Spokojnie, tak robię przecież, Jack. Chodźmy tu do góry, bo on może wrócić. Kuźwa. No i se coś zrobiłeś, no. Ty sieroto. Co z tym gościem?
Come here, outsider!
Ty! Nie ma mnie. Idzie. Kuźwa, on wraca. Dobra. Ja pierdzielę. Nie wiem, co on ten wyrabia. On się zbugował, czy on mnie tutaj widzi? Nie, on mnie tam nie widział. A czemu to ciągle tu pokazywał? Znowu tutaj siedzi. Ale jakby mnie widział, to by do mnie strzelał, nie? <laughs> Na serio? Gro.
Nie no dobra, nie będę taki. Wracam. Nie będę takich bugów wykorzystywał. Idź sobie. Jack, ty sieroto.
It won't budge.
Oj. O mój Boże.
William! William! For God's sake!
Your friend is dead.
Jesus Christ, no! You're a fool, Willie! Told you it wasn't safe in there.
Look, fella, I know you're upset, but I really need some help.
Ah, you're the outsider they're hunting tonight. You don't have a hope, stranger. The Order's mob will be everywhere you turn. Down the sewers is the only place that them folks balk at venturing. And for good cause at that, mind you.
I can cope with foul air. It'll be a change from the stink of dead fish.
You're not getting my meaning, stranger. There's rumor of real horrors in the black dankness beneath these streets. Maybe the folk with the taint are devils. But at least they're devils of this earth. You ever hear tell of a Shaggoth, stranger?
Just tell me where I can get into the sewers.
All right, you've been warned. Just the other side of this here building is a road leading down to the filtration plant. There's an open sewer pit down there. Good luck, stranger.
Dzięki.
The building collapsed. From that height, he never stood a chance.
Skąd on spadł stamtąd? Kurde, atak ryboludzi. Dziękuję ci za pomoc. Teraz już wiem przynajmniej, gdzie ja mam iść. Mniej więcej. Do kanałów. Kanały w horrorach to zawsze przyjemne miejsce. Nie. Wystarczy pograć sobie w Silent Hill. Przykładowo. Czy coś tutaj jest? Nic nie ma. Tam jest dwóch, chodźmy do góry. Co tutaj mamy? Samochód. Mam takie dziwne wrażenie.
These doors appear to be bolted securely from the other side.
Okej. Czyli... Nie wiem, tak sobie myślę i dochodzę do wniosku, że powinienem to odsunąć, co sprawi, że samochód zjedzie w dół i szybko pakować się tu. Dobra, tak zrobię. Jeżeli to będzie błąd, trudno. Dajesz.
No. Zjeżdżamy.
I'm not so sure this was one of my better ideas.
Wiesz, też tak sobie myślę, ale nic innego nie wymyśliłem. O kurwa.
Kill him!
Gdzie ja jestem?
Take him down!
Kuźwa, oni do mnie strzelają. Co to jest?
A sturdy-looking metal bar.
Ja chyba wiem, do czego to służy nawet. Coś tutaj jest? Nie.
Don't let him get away!
O kuźwa. Dawaj, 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 dawaj. A, dobrze myślałem. To... Dobra, udało się. Gdzie oni się? O, dobra, widzę tam coś. O mój Boże. Ta gra jest naprawdę... To jest naprawdę horror, no. I to dosyć ciężki. Dobra, ale to już będzie na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Cześć.